niż potem na to, żeby można to było wygrać, tak wiesz, fizycznie.
Mhm.
<laughs> Się okazywało, że jest dużo, dużo błędów, na przykład nie można gdzieś wejść, albo coś jest za silne i tak dalej, ale super, super się bawiłam przy tym.
No, ale ogólnie było tak, że można sobie było tam na przykład grać na multiku w parę osób i dać sobie, żeby gra sama generowała losowo świat, prawda?
Mhm, tak jest.
I czasami zdarzało się tak, że ten świat został tak wygenerowany, że ktoś na przykład nie miał przejścia.
<laughs> Tak.
<laughs> To swoją drogą.
Tak się zdarzało czasami, no to masakra, wtedy jeszcze jakaś mapa XL, prawda, gracie tam pół dnia, a to się
Albo jakieś...
O, i jeszcze z tym, podziemia i powierzchnia,
nagle okazuje. Mhm.
Albo smoki przy wejściu zaraz i nie można nic zrobić.
No, dokładnie.
przy tartaku.
<laughs> Tak, dokładnie.
Ale jeszcze wam tylko powiem, że ta nowa wersja HD o tyle jest fajna, że twórcy nie zepsuli klimatu podstawowej wersji gry, tworząc tę reedycję. A już wiele takich gier było, że tworzą remake'a bądź remaster, jak zwał, tak zwał, ale po prostu zabijali klimat i niczym ta gra nowa nie przypominała tej starej i vice versa.
Mhm. No tak było, no ale to z drugiej strony, no nie zepsuli klimatu, ale to po części też, że niespecjalnie dużo tam zmienili, prawda,
No nie, no ale samymi grafikami też można tam zepsuć, nie?
bo posłuchaj, bo ja rozumiem, że na przykład wyzwanie to jest na przykład jak mamy Fallout 2, prawda, gierka kultowa i nagle ktoś bierze się za tworzenie Fallouta 3, prawda, gry jakby już zupełnie innej. Prawda? To jest wyzwanie, żeby zatrzymać ten klimat, pomimo tego, że tworzy się jakby zupełnie inną grę, która będzie odpowiadała współczesnym standardom, a przy takim tworzeniu Heroes 3 HD, no tak, no mówisz tutaj o pewnych takich zmianach, ale no powiedzmy sobie szczerze, to są zmiany kosmetyczne.
Mhm.
To są zmiany kosmetyczne, one w żaden sposób nie wpływają na mechanikę gry, bo ona pozostaje cały czas taka sama. Więc trudno tutaj w takiej sytuacji zepsuć klimat. No.
Mm.
Zaciekawiłeś mnie tylko z tym, że oni tam obiecali oficjalnie dodatki. No kurczę, jak się pojawią jakieś dodatki do Heroesa 3.
Znaczy nie obiecali, na razie mówią, że nie będzie, ale to...
Aha, że nie będzie.
On tylko miał nadzieję, że będą.
Ale one się na pewno pojawią, na pewno się pojawią.
Aha, no to lipa.
Ja jestem o to spokojny.
Znaczy, sam, tak jak mówisz, no społeczność streama, no to to jest straszna siła, prawda? Można sobie tworzyć jakieś, no przecież do Heroesów trójki, to teraz jakbyś sobie, tak, to teraz jakbyś sobie wpisał i chciał, no to ściągniesz sobie spokojnie za darmo ze 100 tysięcy różnych mapek.
No to są specjalne strony to były, nie? Tworzone. No dokładnie.
Tego jest cała masa, no.
A jak nie, to się wchodzi na te ruskie community, tam na pewno się coś znajdzie.
Ojej, oni to w ogóle szaleją tam.
No szaleją, szaleją.
No, problem tego z tym polega na tym, że 90% wszystkich tych mapek jest po prostu do dupy, byle jaka. No. Ale zdarzają się perełki, no, ale zdarzają się perełki.
Nie no, ja na przykład grałem kiedyś na takiej mapce Polska, gdzie normalnie sama mapa przypominała granice naszego kraju i też
Chyba też grałem.
Mhm.
były umiejscowione że tak powiem, w odpowiednich miejscach miasta i tam na przykład był Gdańsk, Poznań, Wrocław i Warszawa.
No, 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 też to widziałam chyba.
Mhm.
I ogólnie cała mapka była tak stworzona na wzór polski i ona była całkiem sympatyczna, mimo że tam nie było żadnych rewelacji, ale mapa taka z pomysłem, przyjemna, całkiem fajna, mi się podobało, też grałem nawet przez internet z kimś kiedyś w takiej mapce.
Mhm. Ja chyba też to grałem. Chyba też to, znaczy grałem. Na pewno miałem z nią styczność, ale nie wiem, czy kojarzycie, była jeszcze taka mapka Władcy Pierścieni się nazywała.
A czekaj, to muszę sobie już ją wygooglować.
Coś mi się kojarzy, że było, że ktoś się narobił strasznie przy tym.
Tam też, że no, że tam też Shire było na początku, <laughs> zaczynałeś, ale trudna była strasznie. Bardzo trudna była. No było tych różnych mapek i to właśnie była siła Heroesów, że nawet jak przeszłeś już sobie tą kampanię jedną, drugą, prawda, zaczęło ci się nudzić, no to wystarczyło wejść na internet, ściągnąć sobie jakąś fajną, rekomendowaną mapkę, prawda, no i bawiłeś się
Mhm.
A od razu sobie ściągnąć na modemie 56 kilo.
dalej.
<laughs>
<laughs>
A nie, no Heroesy 3 to już internety były. Tym bardziej, że te mapki wiesz ile ważyły, to rachu ciachu i po sprawie.
Nie no, ale chyba tak do 1 mega to tak miały te grubsze.
Nie pamiętam.
A ściąganie 1 mega na złączu modemowym tak zajmowało jakieś 10 minut, a impuls był 6.
Nie pamiętam. A ile kosztowało, nie?
I tak w sumie dwa impulsy już poszły.
A ile kosztowało?
A, no to swoją drogą.
Później przychodził rachunek z telekomunikacji i rodzice się tam za głowy łapali i kary były.
Ej, to właśnie mnie teraz to tak zaciekawiło całkiem niedawno, bo był kiedyś taki program, Bankrut się nazywał, że jak się łączyło przez modem, to było napisane, ile pieniędzy już jest naliczone, czyli na przykład pierwsza minuta 0,29 tam groszy i później kolejne, kolejne minuty, tak chyba na impulsy było liczone, nie na minuty.
Ojej.
Tak więc jeden impuls miał chyba 6 minut i tam po kolejnych 6 minutach się ta stawka zwiększała i tak na przykład później się dochodziło do 30 minut i tam było napisane, że już tam płacisz ileś tam hajsu. No i to właśnie kiedyś było takie śmieszne i fajne, a teraz już tych takich programów to nikt nie ma, bo w telefonie włączy LTE i ciśnie cały dzień, nie?
Znaczy, ja pamiętam, że jeśli chodzi o te modemy, to w telekomunikacji było tak, że tam między godziną 19 a 7 rano było chyba przez pół taniej w nocy.
A było coś takiego, no było, było.
Wiesz, było, było, było.
Od 18 do 6 rano było za darmo, nie za darmo, ale było taniej.
Znacznie, znacznie taniej. To była taka bardzo duża różnica i większość osób tak czy siak wieczorem sobie tam siedziała. Znaczy, ja nie wiem, czy to było od 18, ja nie wiem, czy to nie były właśnie jakieś późniejsze godziny.
Mi się wydaje, że 18 chyba.
Wiesz,
Jejku, taka młoda się czuję przy was.
Ale wiesz co, wtedy było najgorsze? Jak ty ściągasz jakiś pliczek 95%, a tutaj ktoś do ciebie na telefon dzwoni i ty odbierasz, a tu cyk, już po ściąganiu pliku i wszystko poszło.
no. Bo my, no dokładnie, bo my generalnie Red pamiętamy jeszcze czasy, gdzie telefonem można było gwoździe przybijać. No.
A nie głową?
Głową też, jak przychodziły rachunki. Ale to nie był nasz problem, że to rodzice płacili, nie?
<laughs>
No.
No ale było śmiesznie kiedyś. Ale też pomysły były bardzo entuzjastyczne, że tak powiem. To, co teraz robią te zwane gimbusy, no to można powiedzieć, że to też różnego rodzaju są absurdy, ale pomysłowością też nie byliśmy gorsi.
Mhm.
Ja pamiętam, jak kiedyś w Kaczorze Donaldzie wyczytałem taki trik, że się bierze herbatę i rozcina się tą torebkę. I następnie to się montuje nad drzwiami i jak się drzwi otworzy, to to się wysypuje na głowę. I
Kaczor dole.
kiedyś u kuzyna właśnie <laughs> zrobiliśmy taką prowokację, taką pułapkę, takiego trapa żeśmy zrobili i zawołaliśmy ciocię, a ona przyszła i akurat głowę świeżo co umyła, <laughs> jeszcze nawet nie wysuszyła.
Ojej.
I otwiera drzwi, a tutaj ta herbata na głowę, hyc, się rozsypała, <laughs> się zaczęła tam ona parzyć. Ogólnie taki był syf.
Jezu.
Kuzyn to do dzisiaj przypomina sobie tą sytuację, bo jeszcze kilka
Do dzisiaj ma karę.
<laughs> Do dzisiaj mega.
plaskaczy po dupie dostał i w sumie tak się zakończyła ta nasza kariera Nikodema Dyzmy. Ale było fajnie kiedyś.
Łobuziaki.
No.
No.
<laughs>
Chuligany.
Ale fajnie było, fajnie było. A teraz to już takiej już nawet chęci nie ma, żeby coś takiego zrobić.
No to już jest wiek, no. No już wiesz, to. To już Logarytm wie te czasy, no.
Teraz to tylko można na streamach siedzieć, nie?
Teraz jak się człowiek za szybko z łóżka zerwie, to wie, że to się może skończyć jakimś wybiciem kręgu albo <laughs> czymś takim.
No.
No nie przesadzajcie.
Bo żyłką w dupie.
To już nie ma co żartować.
To jest.
Dobra, no to przechodzimy do jakichś następnych tematów.
Mhm. Posłuchajcie, zostało nam 98 km. Ile już jedziemy?
Jest godzina 11.
Logar.
No, godzina
Chyba.
No, to prawie idealnie to wyliczyłem.
11:12. No to trzeba coś jeszcze, jakiś temat zastępczy znaleźć.
Nie, no to dawaj, dawaj. Jak macie ochotę, to możemy sobie pojechać jeszcze. Jak tam z czasem w ogóle stoicie dzisiaj?
No trzeba na live'a do Lukiego jeszcze dzisiaj wbić, nie?
No, muszę pogadać z Prockiem. Teret, jak tam z czasem dzisiaj? Może byśmy zagrali w Icewinda albo coś.
A dzisiaj nie za bardzo.
To górnika, górnika, górnika!
Nie ma też tak. No, Górnika to spodziewam się, że my już chyba przejdziemy następnym razem. To już.
A o co chodzi w tym górniku? Tam trzeba jakąś kopalnię znaleźć, tak?
Wiesz co, w tym Górniku chodzi o to właśnie, no przynajmniej tak Procek i Aristeo twierdzi, bo ja tej gry tak specjalnie nie znam.
Ale oni kłamią.
No, znaczy jeden i drugi ponoć w nią grał i ponoć ją przeszli.
Oni zawsze kłamią. To jeszcze ci mówię z góry, na pewno nie grali, na pewno im nie przeszli.
<laughs> Myślisz?
Jak oni to mówią.
Chodzi o to, ponoć, żeby znaleźć właśnie jakąś tam kopalnię, jakąś taką wyjątkową, prawda? No i znaleźć tam skarb ukryty. No i tyle. I wtedy się kończy gra.
No ale...
Ale nie wiem, czy ta kopalnia jest losowo gdzieś rozmieszczona. Spodziewam się, że tak.
Że jest, jest.
Mhm. No, ale wiesz co, zauważyłem wczoraj chociażby, jak graliśmy, prawda? A byłeś na chwilkę nawet, no to wiesz.
Jak byłem na chwilkę, cały czas byłem.
A, cały czas byłeś nawet, no widzisz. No jestem tak zajęty tą grą, że nawet tam nie patrzę na ten czat, jak gram.
Pisałem Luki 2015.
No, a no jak.
Wiesz co, że zauważyłem, że ta mapa w tej grze, ona wcale nie jest taka duża, że w pewnym momencie jak osiągasz pewien punkt, prawda, że masz już tam wszystko, cały ekwipunek, te osiołki, to bardzo szybko zaczynasz eksplorować tą mapę. I ona wcale nie jest taka duża i to jest kwestia, no tak jakoś przeczuwam, że właśnie w tym odcinku, znaczy w następnym odcinku, który nagramy, my tą grę skończymy, a jak nie, to jeszcze w następnym, ale generalnie już bardzo szybko.
No ale popatrz, jakie to były lata wydania tej gry i ona, że tak powiem, nie trafiła w swoim czasie. Bo teraz właśnie takich gier to jest pełno na Steamie. Sam Minecraft jest niezwykle popularny, a chociaż to jest słaby przykład, bo nie jest na Steamie, no ale Minecraft ma podobną mechanikę. Też się chodzi, jest, że tak powiem, taki zalążek przygody, zdobywa się jakieś tam nowe przedmioty, wyrusza się na wyprawy, na te poszukiwanie złota, diamentów, innych cud niewidów. Don't Starve, to akurat Wet może coś tutaj powiedzieć, bo chyba w to grała albo chciała grać.
O, Don't Starve jest super.
To też bardzo mechanika przypomina tego górnika. I tak znajdzie się naprawdę bardzo dużo gier, które są właśnie na streamach czy na Steamie, które jakby rozbudowywują tą przygodę i pomysł tego górnika. Więc wydaje mi się, że jakby autor miał dobry pomysł, tylko że nie trafił <laughs> chyba w swoim, z tą grą w dobry czas.
Mhm. Znaczy, wiesz co? Znaczy, bo ta gra, ona była strasznie popularna na zachodzie. Znaczy, on trafił swój czas i swoje na tym na pewno zarobił.
Ale w Polsce ona nie była aż tyle popularna. Zobacz, ile teraz się na tym YouTubie dzieje, ile ludzi gra w tego Don't Starve'a, ile w Minecrafta, ile jeszcze innych jakichś dziwnych gierek.
Mm,
To miliony grają.
ale słuchaj, no, posłuchaj, no, mówimy o tym górniku cały czas, prawda?
Tak.
Bo to były zupełnie inne czasy. To ona była popularna jak na swój okres czasu, prawda? W momencie, w którym została wydawana, no to święciła swoje triumfy. Czy w Polsce, to nie wiem, no bo wiesz, jak to było w Polsce. W momencie jak...
Powiem ci szczerze mówiąc, że ja jej nie widziałem na Amidze. Nigdy. Ani u kogoś nie widziałem, jak ktoś w domu miał.
E,
Ja sam się z nią nie spotkałem. Ze znajomymi, jak rozmawiałem, jakoś sobie nie przypominam czegoś takiego.
mhm.
Tak więc gra jest zupełnie dla mnie nowa.
Mm.
Pierwszy raz
Ja grałem. Ja z kolei na Amidze miałem ją, troszkę w nią grałem, znałem ją od znajomych, prawda, którzy ją tam zachwalali. Także mi ta gra obca nie była. To na pewno. Tylko że wiesz, jak to było w Polsce, no. W momencie, gdzieś tam pod koniec lat 80., prawda, jak pojawiły się w Polsce pierwsze Amigi, no to prawda jest taka, że bardzo, bardzo, bardzo mało osób miało te Amigi. No i gdzieś na początku lat 90., jak te Amigi się stawały w Polsce coraz bardziej powszechne, coraz więcej osób je miały, no to na zachodzie, za naszą zachodnią granicą,
PC już zaczynały wychodzić.
ludzie już mieli komputery zdecydowanie lepsze. Zresztą Amigi tak naprawdę to jeszcze bardzo popularne były w połowie lat 90. w Polsce, co było kompletną abstrakcją, bo w połowie lat 90., dokładnie w 95 roku wyszło Diablo 1 na PC-ty.
No były.
No.
Ja na swojej Amidze 1200 grałem Powiem ci szczerze, że tak do 98 roku na pewno grałem i do 99 też. Cały czas te gierki amigowe cisnąłem sobie tam na tym joysticku śmiesznym. Cały czas grałem, grałem. Dopiero później, jak miałem już komputer w listopadzie 99 roku, to dopiero wtedy już przesiadłem się na lepszą jakby grafikę trójwymiarową, nowe możliwości, nowe tytuły, nowe gry, ale klimatem tak pamiętam, że na początku nie byłem zafascynowany. Niby te gry były lepsze, ale czegoś mi w nich brakowało. Niby ładniejsza grafika, niby większe, niby zapisy, ale czegoś mi tam brakowało. A na tych amigowych grach to zawsze jakoś taki był super taki klimat, że można było sobie coś pograć w Lotusa trójkę. To pamiętam, że tylko ja mogłem pograć, kuzyn nie mógł, bo miał Amigę 1500, a ona tylko na 1200 działała. Czy tam Aladyna też nie mógł odpalić, bo chipset AGA i ogólnie inne jeszcze gierki. To pamiętam, że one były takie dość kultowe, takie fajne, że się chciało grać. A teraz jest dużo takich gier, że niby a fajne, spoko, spoko. Je mam tylko na Steamie po to, żeby mieć, ale tak praktycznie to wątpię, czy ja je kiedykolwiek zainstaluję albo czy je przejdę.
Pograsz 20 minut i już masz dość.
No i siema, nie?
Ale posłuchajcie, ale jest coś takiego jak retrospekcja. Wiecie co? Na przykład nie wiem, czy kojarzycie, no Logarytms na pewno będzie kojarzył, Witchaven, prawda? On swojego czasu takie bardzo ożywione dyskusje prowadził na temat starych gier, dyskutował tam z jakimiś młodszymi widzami, prawda? Którzy twierdzili, że co, Blood, co, jaka klasyka, przecież to do dupy wygląda, że jak możesz w to w ogóle grać, prawda? On się upierał przy swoim, prawda? Młodsi widzowie upierali się przy swoim, że dzisiaj klasyka to jest jakiś tam na przykład, nie wiem, Call of Duty, prawda, czy coś takiego, czy Medal of Honor, prawda, któraś tam odsłona i to jest dla nich klasyka, a nie jakiś tam Blood, prawda, czy Doom 1 albo 2. Problem w tym wszystkim polega na tym, że no właśnie chodzi o tą retrospekcję, że my mamy do tych gier, będziemy je bronić, będziemy uważali za najlepsze, przede wszystkim dlatego, że one trafiły, znaczy my je odbieraliśmy, prawda, one do nas trafiły, myśmy je widzieli w jakby takim najbardziej podatnym okresie naszego życia.
No dobra.
Na takie gry po prostu.
Mhm.
Każdy w swoim życiu, prawda, wchodzi w taki okres, gdzie jest bardzo podatny na takie czynniki zewnętrzne, szczególnie te, które go fascynują, prawda. My jesteśmy akurat takim pokoleniem, a Red jeszcze bardziej, prawda, Red jeszcze bardziej, gdzie fascynowały nas gry komputerowe.
Mhm.
I to mogła być nawet najgorsza gra, bo to tak naprawdę to zależy, w co zacząłeś grać. Każdy ma swoje gusta, ale bardzo też, bardzo to jest jak z muzyką czasami, że często też okazywało się tak, że to, czy jakiś kawałek muzyczny ci się podoba, czy nie, jak go słyszysz po raz pierwszy, zależy od twojego nastroju i danej sytuacji, w której jesteś. Czasami jest tak, że na przykład, nie wiem, coś tam, nie wiem, Red na przykład pierwszy raz w życiu się całowała i gdzieś tam w tle leciała jakaś beznadziejna muzyka. Ale od tego momentu przez całe jej życie ta muzyka będzie jej coś przypominała, prawda?
I będzie jej się bardzo pozytywnie kojarzyła. I tak samo jest z grami retro, dlatego nie ma sensu dyskutować. Znaczy, dyskutować można zawsze, ale nie ma sensu się upierać przy swoim, jeśli na przykład nasze pokolenie, prawda, osób, które tam mają 30 lat plus, prawda, no nie ma sensu dyskutować o grach, które są dobre, a które nie są dobre, z widzami, którzy mają tam lat 12, prawda, albo
<laughs>
No pewnie, że tak.
10, bo to jest zupełnie inne podejście do gier, prawda?
Nie ma sensu kraść kredensu. Yeah, pięknie.
Pięknie, no właśnie, no. Tak naprawdę podejście się nie zmieniło do gier, no. Zmieniło się pokolenie i to już dwa razy.
A jeszcze mam takie
<laughs>
No.
ciekawe pytanie na koniec, bo chyba zbliżamy się do tego 90 kilometra, nie?
No, mamy jeszcze 12 kilometrów nam zostało.
Takie pytanie, czy mieliście kiedyś taki kryzys w grach, że na przykład graliście tam przez 3 lata i nagle nie, już gry was w ogóle nie interesują i mieliście na przykład półroczną przerwę albo 2 lata, albo jakąś dłuższą. Mieliście w swojej karierze coś takiego?
W karierze. Ja miałam coś takiego. Nie pamiętam jak długo, no trochę ponad pół roku, że w pewnym momencie stwierdziłam, że nie mam kompletnie ochoty w nic grać. Już wszystko, co miałam, mi się ograło, a na nic nowego jakoś specjalnie nie miałam ochoty. Nawet przez pewien czas pytałam znajomych, szukałam gdzieś, może by mnie ktoś czymś zainteresował, żeby nawet na multi z kimś pograć, ale nie wiem, taki jakiś
Ale nie, to miałeś po prostu taki załamanie, że tak powiem, formy kryzys, że nie miałeś po prostu w co grać, tak?
kryzys.
I z kim?
Że znaczy inaczej, nie chciałam nic nowego zaczynać, a wszystko, co miałam stare, już mi się ograło i nie miałam po prostu ochoty zaczynać.
Ale to było spowodowane tym, że brakiem dostępności danych gier, czy po prostu same gry jako przekaz się zdenerwowały?
Nie, nie, nie. Same gry przestały mnie jakoś interesować na ten moment. Nie wiem, dlaczego tak było, ale minęło na szczęście. <laughs>
No, a ty, Luki?
Czy ja miałem taki okres, gdzie... Znaczy na pewno nie wynikało to z jakiegoś zmęczenia albo z faktu, że nie miałem w co grać. Miałem takie okresy w swoim życiu, że złapałem na przykład zajawkę taką bardzo silną na coś innego. Miałem na przykład taki okres, gdzie tak bardzo intensywnie czytałem książki.
A, no to też.
Wiesz, i wtedy one, ale przynajmniej przez jakiś okres czasu wypierały jakby to granie na komputerze, prawda? Wolałem sobie wieczorem gdzieś tam się położyć do łóżeczka i sobie tą książkę czytać. Albo też robiłem co innego, prawda? Ale to zawsze były jakieś takie przelotne okresy, że prędzej czy później zawsze do tych gier wracałem.
Mm.
No i
Się ciupało po prostu.
no, bardzo ważny punkt w moim życiu.
Ja pamiętam jak tam...
Gry komputerowe, ogólnie taka elektroniczna rozrywka, to jest bardzo ważny punkt w moim życiu i chyba najwięcej mi poświęciłem czasu, jeśli chodzi o taki wolny czas, prawda?
No ja pamiętam też, że jak dostałam właśnie swoje pianinko elektroniczne pierwsze, <laughs> to też wszystko inne zeszło na boczny plan i siedziałam całymi dniami, grałam na pianinie właśnie.
Ja tak okresu...
<laughs> I nauczyłaś się?
No pewnie, przecież ja jestem po szkole muzycznej.
<laughs> Opa.
O.
<laughs>
No.
O, słyszeliśmy próbkę twoich możliwości, jak tam w duecie zaśpiewałeś.
Aj, to wiesz, śpiewanie, granie i...
Jakimś odcinku specjalnym to.
No to Red, no to w takim razie musisz nam obiecać, że następnym razem jak pojedziemy tirem, a mam nadzieję, że będzie to niebawem, bo przesympatycznie mi się z wami rozmawia, zaśpiewasz nam jakiś tutaj kawałek.
Że tego.
Ojejku. <laughs>
<laughs> Ale się na Ari to chyba nigdy w życiu nie
Ari też będzie śpiewał.
A no, jak Ari ze mną zaśpiewa, to się zgadzam.
zaśpiewasz.
<laughs>
<laughs> No tak. Czyli przechlapane. Czyli mamy pośpiewanie.
Możesz sobie włączyć jeszcze raz ten kawałek, który już mam.
No.
Wersję karaoke.
Wrzucę go tutaj do radia, do tira, to go puszczę następnym razem.
Ojej. <laughs>
Ale nie masz radia, bo ja patrzyłem, że nie ma radia.
Jest radio.
Jak?
Pewnie, że no jest. Ja tu mam chyba z 300 stacji z całego świata radiowych, mogę sobie puścić. Ponadto mogę sobie...
Ale wstyd.
Nie, no, to jest na żywo audycja po prostu. Radia sobie mogę puszczać. Jakby przez internet, prawda? I ono sobie idzie. Zresztą w poprzednich odcinkach to radio sobie tam cichutko szło w tle. Dzisiaj nie idzie z racji tego, że tam były problemy z tym twoim dźwiękiem, ale zauważyłem generalnie teraz, że słychać cię zdecydowanie lepiej niż cię było słychać na początku.
Tak jest.
To nie wiem, może mi się coś ściągało w tle, bo dzisiaj tego premiera Evolva jest, czy tam Evolva, jak zwał, tak zwał.
To jest ciekawe.
Sobie, że go tak powiem, ściągałem. No i może jeszcze się tam nie zaktualizowało wszystko prawidłowo.
No, ale to Red, to zaśpiewasz następnym razem?
No jak Aristeja zaśpiewa ze mną.
Ale a cappella
Alistejo nie zaśpiewa przecież nigdy. Aj, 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 zahaczyliśmy. Słuchaj, Logarytms, musimy teraz na sam koniec jeszcze namówić Red, żeby zaśpiewa.
Aj.
Niech nam złoży obietnicę najlepiej.
Luki, no przecież możesz słuchać mojego śpiewania już.
<laughs> Ja ci...
Po to, no.
No tak, ale ja ci tu puszczę nawet podkład muzyczny.
to na live'ie, to na live'ie.
W ogóle to może sobie karaoke zrobimy następnym razem.
Bez nas.
Po to wrzuciłam, żebyście mi dali spokój.
To bez nas na live'ie kiedyś tam w HS-a.
A tylko
Może kiedy. Znaczy, a wiesz co, w HS-ie to akurat taką sobie playlistę ułożyłam na Spotify, że pewnie chcąc nie chcąc będę nucić coś do mikrofonu, bo się nie powstrzymam.
O.
Więc spokojnie.
No. No dobra, kochani, jesteśmy na miejscu. Dojechaliśmy bezpiecznie, nie mieliśmy żadnego
Uff.
A ile mandatów, ile fotoradarów, ile stłuczek, ile wszystkiego.
wypadku. Znaczy stłuczka tam chyba jedna była, to znaczy taka, no tak, stłuczka, no może nawet nie stłuczka. Mandatów żadnych, dobrze nam tu wszystko poszło, szybciutko sobie przejechaliśmy.
A koparki 2 czy 4?
Koparki wszystkie są, no widzę na pace. Tak jak było, tak zostało. No to nie pozostaje nam nic innego, jak pożegnać się już z widzami. Dzięki wam serdecznie za to, że sobie tutaj ze mną jechaliście. Przesympatycznie i fajnie się z wami rozmawiało.
Oglądajcie, subskrybujcie, komentujcie, odpowiadajcie, nie odpowiadajcie na pytania, żeby mógł wygrać jakąś grę w kolejnej edycji 15 konkursu i tak dalej.
<laughs>
Dzięki.
No.
Dzięki wielkie, Logarytms, i mam nadzieję, że spotkamy się jeszcze nieraz w tym tirze, bo fajnie było. Logarytms, ja to w ogóle muszę cię zatrudnić tutaj jako osobę trzecią, jak będę kogoś do tego tira zapraszał, bo zauważyłem, że ty strasznie fajnie te pytania zadajesz.
A wiadomo.
No, zgodzisz się?
<laughs>
Pojedziesz jeszcze?
No jak trzeba, to jedziemy z Maciejem.
Jak trzeba, to trzeba, obowiązek. A ty, Red, dasz się jeszcze zaprosić?
A pewnie, że tak.
A, jak sympatycznie. No to dobra, no to już niebawem, pewnie pojedziemy sobie następnym razem. A na razie się z wszystkimi żegnamy.
Ja bym...
Dzisiaj ze mną jechała Red
Luki.
Dziękuję, do widzenia. <laughs> Trzymajcie się.
i Logarytms. Logarytmsa to pewnie każdy zna.
A jak nie zna, to może i dobrze.
A jak macie ochotę posłuchać śpiewu RedChest, jak macie ochotę pooglądać jej Zagrajmy, to pod tym filmikiem będziecie mieli link do jej kanału.
Cyk.
Zapraszam. <laughs>
Subskrybujcie.
No właśnie. Ostatnio też dowiedziałem się, że Red będzie robić live'y, czyli streamować.
Ale to nie mówimy kiedy, bo oni będą oglądać to później.
No, nie będą to znacznie później oglądać, no, znaczy, być może tak, znaczy nie wiem, kiedy ten filmik wrzucę, ale pewnie troszkę czasu jeszcze minie, bo zostało mi tam troszkę materiałów z Venomusem i z kartoflem, ale może być tak, że jak oglądniecie ten filmik, no to Red już tam będzie miała 10 tysięcy widzów.
O, nie przesadzajmy.
Albo z milion.
Na stream, a jak jeszcze zacznie śpiewać, to pewnie 30 tysięcy.
Albo milion.
Albo milion. 500, 100, 900.
Oj, tak, tak.
No, dobra, trzymajcie się wszyscy. Dzięki jeszcze raz za to, że byliście i do usłyszenia w następnym Autostopowiczu. Cześć!